Witam, cześć, z tej strony Dawid z kanału mister OffGrid Darmowa Energia. Chciałem Was przywitać z znanym tekstem witam Was na dachu swojego wieżowca. Ale to niestety nie jest wieżowiec, ale tematyka też ciekawa. Będziemy lecieć wysoko z mocami. Chciałem Wam przedstawić swoją instalację off-gridową. Jest to cztery przecinek dziewięć kilowata pika w panelach. Panele używane, które widzicie tutaj za mną. Tina Solar z farmy fotowoltaicznej. Wszystkie testowane pod obciążeniem, także wszystko jest całkiem fajnie. Pokażę Wam najpierw, jak to jest zbudowane, dlaczego tak, a potem przejdziemy na dół. Mianowicie tak, panele ułożone są w czterech stringach po pięć sztuk. Na balaście. Balast według mojego zamysłu rozleci się, nie rozleci, możemy dyskutować. Nie odfrunie, bynajmniej nie odfrunął. Liczę na to, że to też nie nastąpi. Są panele, są to panele Tina Solar dwieście czterdzieści pięć watów, jak Wam już wcześniej wspomniałem. Nie wiem, czy uda mi się pokazać Wam tabliczkę znamionową. Gdzieś tu pod spodem poszperamy. Pewnie niewiele zobaczycie. Jest to tak skonstruowane na ekierkach piętnaście stopni, poprzykręcanych do balastu. Przewody poupinane. Wszystkie stringi skręcone są razem belkami konstrukcyjnymi aluminiowymi. Co widać, Golda jest to skręcone po długości. Jeszcze nie są poobcinane tutaj te elementy, ale to będzie, będzie wkrótce zrobione. Odstęp między stringami metr trzydzieści. Zacienienie nie ma problemu. Jest to kąt typowy na lato, chociaż gwarantuje mi to niezależność energetyczną od marca do października. W stu procentach dom jest w off-gridzie. Ze zmywarką, pralką, tak jak w każdym domu to jest, czajnikiem elektrycznym, płytą indukcyjną, klimatyzacją, która de facto teraz cały czas sobie pracuje. A może teraz tak, o panelach już było. Zejdźmy, nie zlećmy. Dajcie mi chwilkę i pokażę Wam, jak to wygląda na dole. Jeszcze krótki rzut to tutaj od spodu, jak to wygląda.
Idziemy na dół, zrobimy sobie krótkie omówienie instalacji i mały test obciążenia. Ja to już wiem, ale wy też powinniście wiedzieć, jak to fizycznie pracuje, jak to wygląda. Wybaczcie bajzel, ale to w tym domu zawsze się tworzy, kombinuje. Mamy już przygotowane nasze sztuczne, sztuczne obciążenia. Rozdzielnica z odczytem tego, co wychodzi na dom. Falowniczek S M V trzeciej generacji pięć kilo Chińczyk. Rozdzielnica D C zabezpieczenia rozłączniki i bank energii, który już znacie z poprzedniego filmu. trzydzieści kilowatogodzin na A G M-ach. Akumulatory za zero złotych. Pracuję w branży, więc miałem możliwość pozyskać. Od stu dziesięć, te trzy stringi dolne to są sto dziesiątki, to są dziewięćdziesiątki, one będą też wymienione, a te pójdą, te pójdą jako backup. Busbar jeszcze nie osłonięty, będzie oczywiście zabudowany z szyny, yy, z miedzi elektrolitycznej pięć na pięćdziesiąt, typowa szyna do rozdzielnic, yy, średniego i wysokiego napięcia. Rozłącznik. O, światła nie mam tu więcej, aczkolwiek może tak zrobimy. Rozłącznik też Chinol sto amperów. Nie wiem, na czym skończyłem, ale tak, busbar, yy, myślę, że już był omówiony. Przewody dwadzieścia pięć i trzydzieści pięć milimetrów kwadrat. Z busbara idziemy sobie pięćdziesiątką do falowniczka. Coś tu nam ostrość zjechała w tej chwili z dachu osiemset dwadzieścia osiem watów. Tylko dlatego, że przy off-gridzie aktualne zapotrzebowanie na energię to jest sześćset dwadzieścia watów na dom. Ale zrobimy sobie taki teścik. Tu mamy nasze dwa sztuczne obciążenia, jedno dwa kilo. Puszczamy je na maksa. I widzimy już to na odczycie. dwa dwieście. Dołożymy sobie jeszcze półtora. Co sobie będziemy żałować latem, nie ma to jak się pogrzać trochę. I wam tu pokażę. trzy sześćset to jest trzy siedemset nawet. trzy osiemset do pięciu kilo. Falownik nie protestuje, także nie ma problemu. trzy osiemset mamy stałego obciążenia i co się dzieje? Się okazuje, że z dachu też nam idzie trzy osiemset automatycznie. Nadal nie używamy banku, y, energii, nadal nie pobieramy nic z akumulatorów. Mało tego, one są jeszcze w tym momencie doładowywane dodatkowo, co widzicie. Czyli możemy z dachu pociągnąć jeszcze więcej niż mamy aktualne obciążenia. trzy sześćset obciążenia, trzy, trzy dziewięć kilo z dachu, Czyli reszta na autokonsumpcję i doładowywanie jeszcze banku jakieś drobne. Autokonsumpcję dlatego, że ten, te falowniki potrafią sobie od czterech do dwudziestu watów podkradać z sieci. Niemniej jednak ten tego nie robi z prostej przyczyny. Bypass jest wyłączony. Możemy go włączyć, pokażę Wam, że faktycznie jest to wyłączone. I w tej chwili on ma zasilanie sieciowe. Wywalamy mu. Nie będzie kradł nam nic z sieci. I choć pracuje sobie to bez, bez jakiegokolwiek zasilania z zewnątrz. Gwarantuje mi to, może wyłączymy, bo tu się zagotuje zaraz w piwnicy. Akumulatory i falownik też lubią ciepło, chociaż tu i tak jest zimno, to jest konstans dziewiętnaście stopni, więc nie ma z tym problemu. Gwarantuje mi to niezależność energetyczną od marca do października, może nawet do połowy listopada. W tym roku będą testy takie rzetelne, a w tym momencie, w tym momencie na, ten, na tą chwilę w ogóle nie korzystam z energii elektrycznej. Bank za zero, falownik zakupiony. O kosztach w następnym odcinku Wam to wszystko wyliczę, jak to wyszło. Jest to dowód na to, że mając źródło na akumulatory, ja mam na akumulatory, ktoś inny z Was może mieć źródło na panele, może rozbiera farmy fotowoltaiczne. Macie możliwość sobie albo zakupić, albo, albo załatwić, a załatwić panele. No każdy może jak może, w Polsce żyjemy, więc chyba mnie rozumiecie. Gwarantuje mi to, tak jak nadmieniłem wcześniej, niezależność energetyczną od marca do października. Będziemy robić testy. Bank również będzie rozbudowany, to jest pierwsze trzydzieści kilowatów, to jest taka wersja uruchomieniowa. Będzie sześćdziesiąt kilowatów na drugim regale. Znaczy drugie trzydzieści, czy razem sześćdziesiąt. Docelowo chcę dociągnąć tutaj do stu kilowatogodzin. No i zobaczymy, jak to, jak to będzie z produkcją w zimie. Też jest y, następny projekt na rozbudowę stringu typowo zachodniego z nachyleniem sześćdziesiąt stopni na zimę. Y, również o tym będzie odcinek, jak tylko się pojawi u mnie materiał, zmontuję to wszystko. Będzie działać. Myślę, że będzie. Jeszcze tam wam wrzucę tylko jedną rzecz o stringach i panelach. Są dwa stringi, falownik ma jeden M P P T. Jak to rozwiązałem? Tak, żeby przy zacienieniu jednego stringu prąd nie przepływał pomiędzy, pomiędzy stringami paneli. Rozwiązałem to w prosty sposób. Są dwie diody P V, po jednej, po drugiej stronie. Diody na tysiąc woltów.
To obrócę. Jest to dioda dwudziestoamperowa. Jest delikatnie letnia. Myślę, że koło trzydziestu ośmiu stopni, czterdziestu nie przekracza. Przy takim prądzie, który płynął przed chwilą, to nam się tutaj ostrość rozjeżdża. Jeszcze wam podjadę bliziutko do falowniczka. Obciążenie nam spadło. Ogrzewanie letnie wyłączyłem. Czyli mamy dziewięćset watów z paneli. Aktualna konsumpcja na dom to jest sześćset przecinek dwa. I tak szybciutko Wam wrzucę tutaj falowniczek. Na pewno go dobrze znacie, nie jest to żadna nowość. Jest to jeden z falowników, których jeszcze nie naprawiałem. No, przepraszam, teraz dosłano mi jeden, ale z winy użytkownika i odwrotnie podłączył akumulatorki. Generalnie sprawdzona konstrukcja, dopracowana, falownik produkowany od dwa tysiące ósmego roku już de facto. Wcześniej on występował w dwóch modułach. W dwa tysiące dwunastym roku Chińczycy złożyli to w jedną obudowę kompaktową z pełną komunikacją, moduł Wi-Fi, do tego do obsługi z aplikacji. Możemy sobie to wszystko podglądać. No i myślę, że to na teraz byłoby na tyle. Jeśli macie, macie jakieś pytania, to na dole zapraszam wpisywać wszystko, co chcecie wiedzieć, na co będę wiedział, na to na pewno Wam odpowiem. Yy, subskrybujcie, lajkujcie, podnoście mi troszeczkę ten kanał do góry. Będzie dużo fajnych materiałów. Zapraszam również na mojego TikToka mister OffGrid, tam stricte o e, akumulatorach, różnego rodzaju testach takich niekonwencjonalnych jak dwadzieścia pięć amper, obciążenia dla baterii w czasie, obliczanie R C akumulatora. No, bawimy się albo grubo, albo wcale, więc ciągniemy z nich sto amper, z czego się da. Tak, dla zabawy, dla fanu. No nic, to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie, zapraszam do następnych odcinków. Wpadajcie częściej. Jeszcze raz pytania na dole. Pozdrawiam się, trzymajcie, cześć.